Co powinno znaleźć się w umowie o pracę zawieranej z młodocianym? Zatrudnienie młodocianego to poważna decyzja, która choć często dotyczy krótkiego okresu wakacyjnego, wymaga pełnej zgodności z przepisami prawa. Kluczowym elementem tego procesu jest podpisanie odpowiedniej umowy, która będzie chronić zarówno interesy młodego pracownika, jak i pracodawcy. Taka umowa nie może być jedynie formalnością. Powinna być przejrzysta, kompletna i dopasowana do specyfiki zatrudnienia osoby poniżej 18 roku życia. Każda umowa zawierana z osobą młodocianą musi dokładnie określać podstawowe warunki zatrudnienia. Przede wszystkim powinna zawierać dane obu stron, pracodawcy oraz młodocianego pracownika, oraz wskazywać moment, od którego stosunek pracy będzie obowiązywać. Warto zadbać o to, by umowa była podpisana w formie pisemnej jeszcze przed rozpoczęciem pracy, a nie dopiero po kilku dniach od jej podjęcia. To daje młodej osobie poczucie bezpieczeństwa i jasność co do swoich obowiązków i praw. W treści umowy należy jasno określić, jaki rodzaj pracy młodociany ma wykonywać. Może to być na przykład pomoc kuchenna, prace porządkowe, pakowanie produktów, obsługa klientów pod nadzorem. Ważne jest również, by wskazać miejsce wykonywania pracy, a więc konkretną lokalizację, w której pracownik będzie przebywać w czasie pracy. Nieodłącznym elementem każdej umowy jest też informacja o wymiarze czasu pracy. W przypadku młodocianych przepisy ściśle określają, ile godzin dziennie i tygodniowo mogą pracować osoby w różnym wieku, dlatego zapis ten musi być zgodny z obowiązującymi normami. W praktyce oznacza to skrócony czas pracy w porównaniu do dorosłych pracowników. Wynagrodzenie za wykonaną pracę również musi być precyzyjnie określone, z podaniem stawki godzinowej lub miesięcznej. Młodociany pracownik ma prawo do sprawiedliwego wynagrodzenia za swoją pracę, a pracodawca jest zobowiązany do jego terminowej wypłaty. To nie tylko kwestia uczciwości, ale i przepisów prawa pracy. Umowa o pracę powinna także zawierać informacje o przysługującym urlopie wypoczynkowym. Młodociany, podobnie jak każdy inny pracownik, ma prawo do wypoczynku, nawet jeśli jego zatrudnienie trwa tylko przez kilka tygodni wakacji. Warto o tym pamiętać, bo prawo do urlopu nie jest nagrodą, a ustawowym obowiązkiem pracodawcy. Wreszcie, choć często o tym zapominamy, młodociany pracownik powinien zostać poinformowany o zasadach bezpieczeństwa i higieny pracy. Najlepiej, jeśli szkolenie BHP odbywa się jeszcze przed rozpoczęciem pierwszego dnia pracy, a jego przebieg zostanie odpowiednio udokumentowany. Taka dbałość o szczegóły pokazuje młodej osobie, że jej zdrowie i komfort są ważne.
Podpisanie umowy o pracę z młodocianym to coś więcej niż formalność. To pierwszy krok do nauczenia młodego człowieka odpowiedzialności zawodowej i zaufania wobec pracodawcy. Im bardziej przejrzysta i rzetelna będzie umowa, tym większa szansa, że to doświadczenie pozostawi dobre wspomnienia i zbuduje pozytywne podejście do pracy w przyszłości.